Przypadki miłosne.
Przypadki miłosne. Viola Nowacka.
I Ania Skoczek. Cześć Wiolu.
Cześć, Aniu.
Zrobię taki szybki wstęp, bo temat dzisiaj będzie szybki.
Dosyć <laughs> szybki temat, tak.
<laughs> Tak, więc bez zbędnych formalności, tak, i bez gadania dookoła chciałabym Cię zapytać o szybkiego Billa.
I ceregieli.
Wiesz co, to jest takie też i zgłoszenie naszych słuchaczy i słuchaczek dotyczące takiej osoby, która się bardzo szybko zakochuje, która natychmiast po prostu, wiesz, tak wybucha jak taka supernowa, zalewa cię miłością, ona po prostu, wiesz, już po kilku dniach czy tygodniach wie, że ojej, bo ona tak kocha, to jest coś ten.
Się oświadcza może. Mhm.
I wiesz co, i ta jakby bajka trwa niedługo, bo ta osoba szybko znika. I ona się szybko odkochuje i wtedy się nagle okazuje w jakichś tam rozmowach czy kłótniach, że to ona już się odkochała. To nie jest tak, że ona nie kochała. I powiedz mi, jak to jest możliwe, Wiolu? Czy są takie osoby, u których miłość, miłość, nawet nie zakochanie, potrafi wybuchnąć tak szybko i tak szybko zniknąć?
Nie będziemy teraz tutaj robić takich definicji, co to znaczy miłość. Chodzi o to zauroczenie, o tym się posługujmy, bo wiesz, o tym, co to znaczy miłość, można tutaj pisać poematy. Natomiast właśnie to stuprocentowe zaangażowanie, które natychmiast później wygasa. To zazwyczaj do 3 miesięcy kończy się cały cykl, do zerwania łącznie. Nie? To myślę sobie, że oczywiście, że część ludzi poszukuje adrenaliny. W ogóle są ludzie uzależnieni od takich wspaniałych substancji chemicznych, które daje zakochanie. No właśnie, tam jest adrenalinka, dopamina, to wiesz, to są te hormony szczęścia.
No dobra, no ale Wiolo, powiedz mi, to można sobie tak wmówić, że teraz ta osoba na mnie robi jakieś takie fajne, miłe wrażenie i jestem zakochana i te hormony wtedy się uwolnią? Czy to tak jest w stanie zadziałać u takich osób?
Nie, to nie jest świadomy proces, wiesz. Ludzie po prostu, którzy uwielbiają ten rodzaj haju, ciągle będą poszukiwali nowych wrażeń. To tak jak od sportu uzależnienia, od tych, wiesz, przeżyć. Tak samo od tego miłosnego haju, od motyli w brzuchu. To zazwyczaj trwa tam do 3 miesięcy, takie te ekstatyczne uczucia fizjologiczne od zakochania. I wiesz, jak one się w tym organizmie wypstrykają, że tak powiem, to już nie jest tak atrakcyjnie dla tych poszukiwaczy adrenaliny. No i im właśnie te okulary wtedy spadają i idą tam, gdzie znowu jest ciekawie, gdzie jest właśnie coś nowego, bo od tego to zależy, ten hormonalny haj.
Szybko się zakochują, tak? Szybko wchodzą w jakieś związki, nawet opowiadają swoim znajomym czy przyjaciołom, że o, zakochali się i spotkali miłość swojego życia, tylko że potem ci znajomi trochę tak śmieszkują między sobą, że to już trzecia w tym roku na przykład, nie?
Mhm. Miłość swojego życia. Mhm. Mhm. No tak, przejdzie mu.
<laughs> Na kogo musi trafić taki człowiek właśnie uzależniony od tych przeżyć, żeby ta druga osoba chciała wejść w taki pseudozwiązek?
No wiesz, to na pewno jest kategoria zawsze ludzi spragnionych miłości, uznania, często zakompleksione są to osoby z niskim poczuciem własnej wartości, żeby na coś takiego dać się złowić, wiesz, żeby uwierzyć, że to jest prawdziwe, że to jest, wiesz, to oni myślą, ach, to o mnie jest historia, to ja jestem taka wspaniała widocznie.
I żeby uwierzyć, nie?
To zazwyczaj te osoby nie mają Czujności wobec tych szybko zakochujących się. No bo zdrowy człowiek psychicznie czuje lekką podejrzliwość, jeśli po tygodniu absztyfikant klęka, zgina kolanko i się oświadcza, bo to nie jest naturalny rytm w ogóle miłości. Nie ma tego wstępu, wiesz, sprawdzania siebie nawzajem.
Takiego trochę delikatnego, nie?
Tak. Jest taki szał miłosny, tak.
Podglądania. <laughs>
Jest to od razu, wiesz, taki szał, wiesz, widzisz człowieka i w ciemno mówisz, o, to ty, to ja na pewno.
No tak, ale no Wiola, no często mówi się, albo na przykład no w komediach romantycznych, przepraszam, ale to jest jakby ukazywane jako pewnego rodzaju normalność, tak?
Mhm. No, lansują. Mhm.
Że poznajesz kogoś i oto uderza cię meteoryt,
Tak, ale tam to wszystko trwa. Ja nie mówię o tym, że nie istnieją miłości od pierwszego wejrzenia, tylko że one, jeśli to jest miłość, to ona trwa. A u tych poszukiwaczy adrenaliny nie trwa. Ona się po prostu wypala i to wcale nie była żadna miłość, tylko zauroczenie chemiczne. Zauroczenie od doznawania przyjemności, bo oni przecież są skoncentrowani na pobieraniu tych właśnie doświadczeń.
czyli jak się kończy, tak, ich szał, czyli jak u nich te motyle w brzuchu zdychają, <laughs> to oni już twierdzą, że to chyba nie było, to oni się pomylili, oto cześć.
Oni... Mhm, mhm. No tak, bo oni są nauczeni czerpania z tych relacji, bo wiesz, oni zyskują głównie to pobudzenie, ten haj, to ciekawie im miło i tak dalej. To nie są ludzie, którzy są zdolni do zaangażowania i do dawania. Dlatego po 3 miesiącach średnio, jak zdechną motyle, to i zdycha to, co oni nazywali miłością.
Czyli jeśli w trakcie pierwszej czy drugiej randki, albo w ogóle w trakcie jakichś takich zwykłych rozmów komuś się wyrwie, że jego ostatnie związki trwały 2-3 miesiące, 3-4, to już możemy mieć taką czerwoną lampkę w głowie, mówiącą o tym, że...
No trochę tak. No? Jeśli ktoś nie wiąże się na dłużej i takie cykle właśnie uprawia.
Mhm. A co to robi z tą osobą, tą po drugiej stronie, ta, która dała się tak zakochać?
To zawsze jest uczucie jakiegoś rozgoryczenia, często dezorientacji, rozczarowania, no bo coś to jest, wiesz, coś takiego, wiesz, co było fajne, nagle ci zniknęło. Nikt nie lubi się tak czuć, jak im się coś miłego zabiera nagle sprzed nosa.
Mhm, nawet jakby bez tej możliwości poznania się głębszego, nie? No bo tam dla tej drugiej osoby może się wydawać, że po 2, 3 miesiącach czy 3, 4 dopiero zacznie się ten etap kolejny poznawania się bardziej, a tu pstryk, nie ma.
No tak, tak. Mhm, a to pstryk, tak. To mówi, jak on to wiedział, nie? Z jakiej podstawie on to skończył, jak nie zdążył. Z 3 tygodnie niektórzy te cykle zamykają, bo tacy rekordziści też są, nie?
A, czyli że to jest jeszcze szybciej. To ja tu przyszłam jakby z taką informacją o 3-miesięcznym, ale ty mówisz, że to jeszcze może być takie, ta strzała Amora może przelecieć na wylot jeszcze szybciej.
Mhm, tak, tak. Mhm. Tak. Jeszcze szybciej. Wiesz, są takie typy osobowości, mówi się o nich, że to są pewne zaburzenia osobowości, które są w szczególnym stopniu przedstawicielami tych krótkotrwałych miłostek, zapalników.
<laughs>
I to na pewno są to osobowości borderline, ale tych osobowości jest naprawdę sporo w naszym otoczeniu, społeczeństwie. Mówi się o nich, że są trudni. Borderline to osobowość z pogranicza, tak? Zaburzeń lękowych, a psychozy. I jedną z cech tych borderów to jest właśnie takie bardzo roszczeniowe podejście do świata, takie zero-jedynkowe myślenie, wszystko albo nic. Albo, wiesz, postać zauroczenia jest albo super, albo jak tylko jakiś cień skazy się tutaj pojawia, to od razu jest nic. Tak? Wszystko albo nic, to takie myślenie zero-jedynkowe. Te osoby są często bardzo tak roszczeniowo nastawione i do miłości, i do innych ludzi, zupełnie pozbawione, wiesz, poczucia odpowiedzialności za swoje życie. Często właśnie obwiniają tam świat i innych ludzi za tam własne krzywdy i niedociągnięcia. No i to takie właśnie jest, że oni się nie umieją w ogóle angażować, że oni jak tylko zauważą, że ktoś ma jakąś wadę, to natychmiast się wycofują.
Czyli to są też tacy, można powiedzieć, W ostatnim odcinku użyłaś takiego ładnego słowa w stosunku do kobiet, że to iluzjonistki, którym się wydaje, że coś tam. To tu można powiedzieć, że to też te szybkie bile, o których dzisiaj mówimy, to też trochę tacy iluzjoniści, tylko którym się wydaje, że ta osoba teraz, w której teraz to już tak znaleźli miłość życia, ona jest idealna.
Mhm. A tak, bo oni mają... Mhm. Idealizują tak. Mhm. Tak, właśnie. I oni są, wiesz, w tej idealizacji i nie daj Bóg, tylko wiesz, pojawi się jakaś pierwsza wada na horyzoncie, no i ja mówię, nie, to jednak nie jest księżniczka, to nie książę, to jest nikt. No i wtedy naprawdę jest skreślony od razu.
Aha, no.
I to jest właśnie takie bardzo podejrzane, że można, wiesz, tak łatwo podpaść.
Mhm. Że z wielkiej miłości nagle ten ktoś staje się obcym człowiekiem, nikim, właściwie takim porzuconym.
Mhm. Tak, i najczęściej też oni, wiesz, też nie wyjaśniają wtedy, zawijają się napięcie, już ich nie ma.
Mhm.
Wiesz, tak samo osobowości narcystyczne, my też o nich dużo mówiliśmy, i pochodne, czyli histrioniczne. No to też, jak tylko się dowiadują o słabości partnera, to już go zmieniają na innego, nie? No bo narcyz czy histrioniczka, no nie mogą sobie pozwolić na to, żeby mieć nieidealnego partnera, więc oni są pierwsi do zmieniania tych partnerów jak rękawiczki. Jak tylko pojawi się jakaś skaza, wada.
Jeśli mówimy o szybkim bilu, to po drugiej stronie mamy kobietę. No ona się będzie zastanawiać, co ona takiego zrobiła po tych 3 miesiącach, że po prostu nagle ten ktoś uciekł. I mimo wszystko to jest chyba instynktownie odbiera się jako historię o nas, tak?
Mhm.
Jeśli ktoś nas najpierw nas zaczyna kochać znienacka, a potem nas porzuca.
Mhm. To jest bardzo ludzkie pomyśleć, co ja tu zrobiłam. No oczywiście im więcej mamy kompleksów, czyli niższą poczucie własnej wartości, tym chętniej będziemy to brali do siebie. No ale nie sposób nie pomyśleć nawet, w jaki sposób i co tutaj zawiniłam, że to się tak szybko skończyło. No nic miłego to jest, prawda?
Ja mam też takie wrażenie z tych opowieści, które do mnie docierają, że akurat tych szybkich bilów to teraz nam nie brakuje i że ich tak obrodziło na przykład przez różnego typu aplikacje randkowe, które też sprawiają, że jest nam szybko i łatwo nawiązać jakiś kontakt, taki właśnie ocierający się o miłość, czy dający nadzieję na miłość.
Mm. Mhm. No właśnie, nadzieję na miłość tutaj.
Że to, no właśnie, że to jest takie, dobra, okej, tobie się coś nie podoba, robisz fochy, to nie porozmawiam z tobą, z czego ten foch wynika, tylko dobra, to nara, to tak jakby cię w życiu ktoś przeklikał w drugą stronę.
Mhm. Te portale pozbawiły nas minimum przyzwoitości, czyli kultury osobistej, która kiedyś przecież w relacjach obowiązywała, żeby chociaż sobie wyjaśnić. Teraz ludzie nie chcą nawet sobie wyjaśniać, no bo te portale nie skłaniają do takiego porządnego zachowania. No więc tym bardziej, nie? Oni są tacy mało odpowiedzialni ludzie w tych relacjach.
Te właśnie aplikacje i ta szybkość nawiązywania tam kontaktów dających nadzieję na miłość, ona psuje nam pokolenie mężczyzn i kobiet, które szuka tej miłości?
Pewnie, że psuje. Wiesz, jeśli nie musisz sprzątać po sobie, a broisz, to wypacza charakter. Oni są zresztą ci ludzie tacy niecierpliwi się robimy, no mało kulturalni w ogóle, mało empatyczni od tego. No to też...
Czyli taki szybki bil to też może być, można powiedzieć, dobry materiał, jeśli trafi na grunt właśnie takiej kobiety już zniecierpliwionej, na przykład mężczyznami, którzy do tej pory byli niezdecydowani i coś tam się przeciągało miesiącami, latami, jakiekolwiek decyzje, jakiekolwiek objawy, uczucia.
Mhm.
I tu nagle wyskakuje nam szybki bil Który nas kocha po tygodniu, po 2 dniach, po 3.
Mhm. Tak, dla tych wygłodniałych też to może być gratka, nie?
Mhm.
Dla tych wygłodniałych miłości, sfrustrowanych. Jakby z drugiego bieguna część mężczyzn, tak, czy kobiet przedłuża w nieskończoność to zaangażowanie, a oni serwują wszystko w pierwszych 3 tygodniach, co mają najlepszego.
Szybki Bil trafia do ciebie do gabinetu i na przykład żali się tobie jako psychologowi, psychoterapeucie, że coś z tymi kobietami jest nie tak, bo one przez pierwsze 2 miesiące czy przez pierwsze 2 tygodnie się wydają takie super, a potem już takie super nie są.
Tak, bywa tak, że przychodzą ludzie myśląc, że ze światem coś jest nie tak, że się skarżą na świat całkowitej nieświadomości własnego funkcjonowania. Chociaż to nie jest takie częste. Te osobowości jednak mają lekko rys taki właśnie narcystyczny, a oni rzadko kiedy poszukują takiej inspiracji, żeby samemu dokonywać zmiany. Jak już to przychodzą się właśnie poskarżyć. I to zazwyczaj nie trwa długo, poskarżą się, poskarżą. Jak się dowiedzą, że muszą coś ze sobą zrobić, to już ich nie ma w terapii.
A jak kończy w takim razie szybki Bil?
Jak kończy jako człowiek w ogóle z tą skłonnością?
Mhm.
Tak, widzisz, kończy, że zazwyczaj albo mu się zwiększa frustracja, jak nic nie może o sobie zrozumieć, to ta frustracja będzie coraz większa i on będzie coraz mniej elegancki w tych cyklach zapałki, nie? Które...
Bo prawda jest taka też, że ci mężczyźni, o których dzisiaj mówimy, oni tego nie robią ani złośliwie, ani oni nie mają na celu.
Mhm. No tak, bo to nie mówimy o socjopatach, tak?
Mhm. Mhm.
Którzy z premedytacją oszukują czy wykorzystują. Oni mają taki ten kawałek osobowości, no, który to robi bezwiednie. No i zazwyczaj, wiesz, to im dłużej żyje z takim schematem, to też właśnie nie sposób, żeby on się nie frustrował tym, bo on nie rozumie, że to też jest od niego, tylko że myśli, że ze świata.
On też spala się, prawda? No bo to dużo energii on wkłada w to, żeby kochać tę osobę od razu po pierwszych kilku dniach, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Widzisz, ale jeśli to jest taki cykl i on to robi już n raz w ten sam sposób i nie wpadnie na myśl, że to jest jednak schemat, no to też trudno mu to uświadomić, wiesz, ktoś z zewnątrz, że słuchaj, to skoro tak się ciągle przytrafia tobie, to może nie świat jest taki, tylko to coś w tobie zaprasza ten schemat, nie? No ale to przetłumaczyć to raczej nie, że ktoś musi się, wiesz, sam zorientować, że to, co się mu w życiu non-stop złego dzieje, czyli na przykład krótkotrwałe związki, w których on ciągle jest rozczarowany, to jest jego kawałek. Ta myśl musi mu sama przyjść do głowy, żeby on coś chciał z tym zrobić. Nikt w życiu nie jest w stanie powiedzieć mu, hej, stary, zrób coś ze sobą.
To jest tak jak w tym dniu świstaka, nie?
Mhm.
Że codziennie rano budzą się i powtarzają ten sam schemat, czy ten sam dzień się powtarza, te same czynności i mogą się tak samo zakochiwać w kolejnej osobie i zakochiwać kolejnej i mówić o niej, że jest ideałem, a na końcu i tak jest wielkie bum.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
To musi być męczące.
Mhm. No męczące, bo wiesz, to takie jest odrealnione.
Czy oni
Oni mają taki obraz miłości, który no nie pasuje do tego świata, więc siłą rzeczy są nastawieni na ciągłą frustrację. Takie myślenie trochę nierzeczywiste o tym, czego można się spodziewać po drugim człowieku i w ogóle czego można się spodziewać po miłości. Zazwyczaj są takie sprzeczne, wiesz, cechy charakteru, wiesz, że ma być pasjonującą osobą i stabilną na przykład. Zazwyczaj chcą takich rzeczy, które u ludzi nie występują razem.
totalnie złożony ze skrawków, z puzli ideał, w myślach, w mowie, nie wiem, w zachowaniu, który po prostu nie istnieje.
Mhm. A jeszcze nie istnieje, a jeszcze Taki, który nie będzie wyrażał sprzeciwu, no wiesz, i był cały czas, wiesz, tym satelitą, nie? To by było idealnie. No nie ma takich ludzi, wiesz, zbyt wiele.
W takim razie taka kobieta szybkiego Billa powinna być piękna, powinna dużo mówić, ale w odpowiednich momentach, a w odpowiednich momentach dużo milczeć.
Tak. Mhm. Tak.
<laughs> Powinna być, tak, powinna być jednocześnie dla niego wyzwaniem, a jednocześnie powinna być jego inspiracją.
Aha. I wiesz, i się domyślać, czego on potrzebuje. Mhm. Tak. Tak. I nimfą, i kurą domową, i wiesz, i Bóg wie czym.
<laughs>
Więc to się tak nie da. No więc siłą rzeczy zmieniają na inne. Czyli zmieniają jak rękawiczki, a frustracji przybywa. Dobrze, żeby przybywało też rozumu, czyli refleksji na swój temat. Ja zawsze trzymam kciuki za to, żeby ludzi inspirowały własne porażki.
Wiesz co, wspomniałaś też w poprzednim odcinku, że właśnie takie szybkie zakochanie się od pierwszego wejrzenia powinno zapalać nam czerwoną lampkę. To jak to jest z tym? Bać się takiego zakochania i na przykład zwrócić uwagę, czy ten człowiek, do którego uczucie nam tak wybuchło nagle, nie jest takim szybkim bilem?
Ja nigdy nie jestem za tym, żeby jednocześnie, jak się zapala nam miłość, żeby nam się włączał strach, bo to bardzo zły doradca jest w miłości nasz strach. Ale na przykład czujność czy zdrowy rozsądek już by się trochę przydało, nie? Czyli żeby sobie to uczucie poobserwować w sobie.
No dobra, a jak się zdystansować, jak ty tak właśnie już się cieszysz w ogóle z tej miłości, że właściwie już po kilku rozmowach jesteś na tyle przekonana, że ten człowiek cię kocha, że no właściwie to ty też chcesz, no.
Mhm. No tak. Wiesz, ale pierwsze sygnały, że on się zachowuje w ten trochę irracjonalny sposób wobec miłości, to już da się wyczuć po tych 3 tygodniach. Jak on tam się obraża zazwyczaj, jak coś nie po jego myśli, albo nie powie, o co mu chodzi, a domaga się, żeby, nie wiem, domyśl się o to słowo magiczne, jak padnie, albo raz podbije cię komplementem, a za chwilę walnie jakimś krytycznym osądem. Wiesz, to są takie rzeczy, które w tym koktajlu euforycznym też się dadzą wyczuć, że coś w tym jest nie tak. Tylko jak jesteśmy tak mocno zauroczeni, to często mamy przesłony na te sygnały. A tutaj bym była za tym, żeby zawsze być czujnym w tych pierwszych tygodniach, gdzie jesteśmy właśnie zalewani tą miłością. Bo to zalewanie, to mówię, może być objaw strzału Amora prawdziwej miłości, a może właśnie od takich historii, nie?
To może powinnyśmy też zaapelować do tego, żeby przyjaciółki były czujne, bo to zazwyczaj przyjaciółkom się opowiada o tym, ale spotkałam miłość swego życia.
Hmm? Tak, o, po przyjaciół, tak. Mhm. Zawsze przedstawić, jak tylko zaczynam mieć jakieś wątpliwości albo obawy, to od razu do przyjaciółek zaprowadzić na trzeciej randce.
<laughs> Mhm.
Niech go zobaczą.
A, takiego w ogóle faceta zaprowadzić, żeby one go zobaczyły.
A tak, przy okazji, żeby gdzieś tam sobie niby, niech zobaczą, jak on gada, jak on się zachowuje, go widać z zewnątrz.
A. No ale czasami, wiesz co, też trudno powiedzieć swojej przyjaciółce czy swojej bliskiej koleżance, jak widzisz, że ona jest taka szczęśliwa i taka w skowronkach, to czasem trudno jest ją tak sprowadzić na ziemię i powiedzieć, ej, ale weź zwróć uwagę, bo coś jest nie tak z tym gościem.
To jest oczywiście umowa między przyjaciółkami. Jestem za tym, żeby jak jesteśmy nieproszeni do zdania, zwłaszcza tego krytycznego, to lepiej go nie wyrażać. Ale jak ta osoba specjalnie cię zaprasza na sędziego, żebyś wyraziła swoją opinię, no to wtedy mamy zielone światło i możemy mówić. No ale rzeczywiście nie jestem za tym, żeby się wyrywać i samej studzić te zapały, bo zazwyczaj...
To wtedy co, podpowiadać jakoś?
Nie, bo ja nigdy nie uprawiam gierek, ale na przykład powiedziałabym tak. Czy chciałabyś usłyszeć moje zdanie na temat twojej nowej miłości? Bo w środku mam pewne emocje, którymi mogłabym się podzielić, jeśli byś mi na to pozwoliła. Chcesz? I wtedy, wiesz, zgłaszam leciutki niepokój, że coś tam mam Ale ona musi mi powiedzieć, że chce na pewno, żebym ja mogła powiedzieć.
A może ci powiedzieć, że nie chce, bo chce się cieszyć, rozkoszować swoją wielką miłością.
Mhm. Tak. Tak.
I nie chce, żebyś mi to psuła.
Niektórzy nie chcą otworzyć oczu. Chodzi.
No gorzej potem, jak doradzisz swojej przyjaciółce czy takiej bliskiej koleżance, że miałaś właśnie jakieś takie emocje związane z tym jej związkiem, jak to się toczy i potem jak to się, wiesz, skiepści, to ona ci powie, to była twoja wina, bo ty zasiałaś we mnie ziarnko niepewności.
Mhm. Są ludzie, co zawsze będą szukać winnych swoich niepowodzeń. No i na to już nie mamy wpływu.
Wielu, bo my tak w tych przypadkach miłosnych mówimy o bardzo wielu tych przypadkach właśnie, bo jest i o szybkim Billu, o Piotrusiu Panu, było też o właśnie psychofagu, było o narcyzie, też zrobiłyśmy tematy takie kobiece, nie? Czyli mimoza, było o aniołach bez głowy, spotykanie się z ludźmi i chodzenie na te randki, to jest po prostu najzwyklejsze pole minowe, usiane samymi niebezpieczeństwami po drodze.
Mhm. Można to nazwać polem minowym, ale można to nazwać...
Łąką ze zgniłymi kwiatuchami. <laughs>
Nie. Przywilej doświadczania życia polega na tym, że czasami trafimy na piękny kwiat, a czasami na zgniłe jajo jakieś. Tak jak idziemy w życie i doświadczamy, to właśnie na tym to polega, żebyśmy wiedzieli, że życie nie gwarantuje nam tylko uciechy. I że zanim się czegoś o sobie nauczymy i o świecie, to musimy parę lub czasami paręnaście razy popełnić nawet ten sam błąd. I że ja bym wcale nie myślała o tym, że w kategoriach, że to jest minus, że trafiają się nam takie trudne zdarzenia. Ja jestem za tym, że trudne zdarzenia międzyludzkie mają szansę nas uczyć najlepiej i najtrafniej. Nie czytanie z książek, nie słuchanie cudzych rad, tylko własne błędy. One są najwspanialszymi nauczycielami.
Ale one najbardziej bolą.
Tak, to jest ten koszt, że uczymy się wtedy najszybciej, takim kosztem, że boli.
I zapada to w pamięć.
A jak słuchamy, wiesz, gderania innych ludzi, to może i się uczymy, ale ja wiem, czy to działa w ogóle. Czasami nam się wydaje, że to jest tacy mądrzy jesteśmy.
Wiesz, no ale czasami osoby, które nie wchodzą w relacje i nie próbują nawet nawiązywać nowych związków, mogą się poszczycić tym, że no ale przynajmniej nie cierpię.
Właśnie, to jest taki wybór. Albo jesteśmy w pseudożyciu, w wygodzie, albo jesteśmy w swojej własnej prawdzie i szukamy tej głębi o sobie, ale wtedy cierpimy. Nazywamy to też miarą tej jakości życia.
Bo chciałam też przez to tylko powiedzieć tak, że my tu mówimy też o tych takich ciężkich przypadkach, ale na pewno nie chcemy nikogo straszyć, prawda?
W życiu nie, tylko po prostu mówimy o ciężkich przypadkach, żeby ludziom było łatwiej zauważyć, co te ciężkie przypadki mogą znaczyć, czego chcą nas nauczyć, jak je rozpoznać. My tu trochę dajemy...
Może dlaczego, jak nie marnować na przykład 30 lat na taki ciężki przypadek, tylko na przykład zmarnować tylko 5.
Mhm. Tak. My dajemy wiele instrukcji obsługi, jak się z tym obchodzić, ale nie jak tego unikać. Ja nie jestem za tym, żeby unikać życia, żeby lepiej żyć, bo to się nie da.
No i tak samo po pierwszej randce czy po pierwszym spotkaniu też jakby nie zachęcamy do tego, prawda, żeby już diagnozować, żeby mówić, oj, tego się boję, ten jest szybki Bil, także jakby na drugą randkę nie masz co liczyć, nie?
Nie, oczywiście, że nie. Tak.
Nie, nie, że...
Czyli żeby nie być szybkim bilem w diagnozach, może co?
Mhm.
W drugą stronę, żeby kobiety się nie bawiły też w takie rzeczy, że po pierwszym spotkaniu mówią, o, to jest psychofak, to jest szybki Bil, to jest Piotruś Pan, uciekam.
No tak. Mhm.
Nara.
No, bo to jest takie umysłowe, wiesz, podejście do badania życia. To, co my też tutaj, wiesz, serwujemy i opisujemy z zewnątrz. A życie bada się sercem na początek, a potem dopiero zaprasza rozum, żeby to zweryfikował. Ale jak najpierw zapraszamy rozum, to tam do serca nie będzie miejsca.
Tym bardziej, że jesteśmy też omylnymi ludźmi, prawda? I czasami takie diagnozy dorosłych psychologów <laughs> na pierwszym spotkaniu mogą okazać się zupełnie nietrafne i takie jak uderzenie właśnie tą kulą w płot, nie?
Mhm. No tak, ja nie jestem za szufladkowaniem ludzi, żeby zawsze pozostawić sobie przestrzeń na to intuicję, właśnie na intuicję, jak ja się czuję z tym człowiekiem, jakie to emocje po fakcie, jak po randce wracam do domu, w jakim jestem energii, czy jestem wyczerpana, czy jestem naładowana, czy jestem wesoła, czy przygnębiona. O takie tam, wiesz, o sobie samej, żeby to najpierw postawić na pierwszym miejscu. Wgląd taki w siebie, a potem dopiero ewentualnie przypomnieć sobie, co ja wiem już o takich kawałkach.
I potem ewentualnie posłuchać jakichś naszych odcinków przypadków miłosnych.
Tak.
Bo ten dzisiejszy szybki był o szybkim Billu, czyli o kimś, kto się szybko zjawia, szybko kocha i...
Mhm. I może też być żeńskiego rodzaju, bo tu szybki Bil ma, no tak, męski typ, ale to tak naprawdę
Tak? Mówisz? No bo tak mówiłyśmy o mężczyznach, ale myślisz, że kobiety mają w sobie taki kawałek, że one tak szybko?
mają, naprawdę, naprawdę. No osobowość borderline jest żeńska i męska, to nie możemy mówić, że to jest tylko przypadek mężczyzn, nie.
Aha. No tylko wiesz, tak ja mam wrażenie, że jak kobieta tak szybko się zakocha w mężczyźnie, to mężczyzna raczej szybko ucieka, prawda? Że mężczyzn to na tyle przeraża
Tak, łatwiej mężczyznom uciec od tego.
na pierwszym, czy na drugim, czy trzecim spotkaniu.
Tak, ale są też desperaci. Są desperaci, którzy, wiesz, długo szukają tej miłości, czują się nieatrakcyjni.
Aha.
Jak taka, wiesz, im wybuchnie miłość pod nosem, no to się skuszą. Jak to jest kobieta właśnie taka, borderline na przykład, nie?
To ja też się czegoś uczę, bo myślałam, że absolutnie szybki Bil występuje tylko w tym rodzaju męskim i to jest ten facet, który...
A jakby żeńska odmiana?
Szybka bilka.
<laughs>
<laughs> Szybka piłka. <laughs>
Szybka piłka. Fajnie, mamy to. Mamy żeńską odmianę szybkiego bila.
Tak. Jest. Dziękujemy Wam, że w kolejnym tygodniu byłyście i byliście z nami. Mamy nadzieję, że Wam ten czas tak szybko minął jak nam dzisiaj na spotkaniu. I bardzo Wam dziękujemy po raz kolejny. I tak tradycyjnie będzie. To nie jest, że my jesteśmy nudne, tylko naprawdę bardzo, bardzo Wam dziękujemy za całą korespondencję.
Mhm. A ty tak ładnie umiesz dziękować, aż się zasłuchałam dzisiaj.
No to teraz Ty, Wiolu, podziękuj, bo takie może tak już zmieńmy rolę.
Utarło się, że ty dziękujesz.
<laughs> Utarło się właśnie. Ty już mi mówisz, że ja dziękuję. Widzisz, że już jestem tak przyzwyczajona, że ja już tutaj...
Do dziękowania. Ja bardzo lubię dziękować, tylko ty to robisz w taki elegancki, dziennikarski sposób. Ja zawsze dziękuję ludziom za to, że mieli przestrzeń wewnętrzną do wysłuchania zwierzeń psycholożki.
O. I dziękujemy Wam też za te wszystkie sygnały, że spełniamy taką na drugą nóżkę misję tym podcastem, czyli wiele osób, którym wcześniej nie przechodziło to przez myśl, zapisały się, czy skorzystały już z pierwszej sesji, na przykład pierwszej terapii w swoim życiu, czy pierwszego spotkania z psychologiem w swoim życiu. Bo od czegoś trzeba zacząć i my tu z jednej strony opowiadamy te wszystkie historie i opisujemy te przypadki, ale one są bardzo mocno uogólnione, a każdy z waszych przypadków jest mega indywidualny.
Tak. Mhm. Bardzo, tak. I dlatego ja zawsze zachęcam ludzi, którzy borykają się ze swoimi historiami, żeby nie słuchali w nieskończoność podcastów, czy czytali w nieskończoność poradniki, tylko żeby kiedyś w końcu zainwestowali w swoją własną, osobistą ścieżkę rozwoju, jaką jest terapia.
Mamy tę świadomość, że taką zmianą stałą czy zmianą trwałą, którą możemy my wam przynieść, to jest zachęcenie was do tego, żeby skorzystać z pomocy czy z opinii właśnie psychologa i czy psychoterapeuty.
Tego wszystkim życzymy.
I zachęcamy. I do usłyszenia.
Pa!
Za tydzień. Cześć!